Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę. No i w dzisiejszym odcinku oczekiwany przeze mnie i przez wielu widzów pewnie turniej czterech skoczni. To jest tutaj jedyna statuetka, której nam brakuje w trofeach. Zobaczmy sobie jeszcze może wyniki przed tutaj tym turniejem czterech skoczni. Puchar Świata pierwsze miejsce, ale z niedużą przewagą w sumie. Puchar Kontynentalny pierwsze, turniej czterech skoczni dzisiaj. N O R R w tym sezonie też jeszcze nie było. Dobra, to walczymy o ostatnią statuetkę tutaj. Cztery skocznie, jak nazwa wskazuje. Turniej czterech skoczni. Mam lekkiego stresa. Chciałbym to wygrać w sumie. Jak tego nie wygram, to znowu będę musiał w kolejnym sezonie się postarać. No dobra, zobaczymy. Kwalifikacje. Skok, można powiedzieć, treningowy, ale no też muszę dobry skok oddać. Chociaż czekajcie, w turnieju czterech skoczni są kwalifikacje? Chyba tak. Nawet nie wiem. Dobra, pierwszy skok dzisiaj. Może być wyjście z progu. Troszkę za wcześnie. Leć bardzo daleko. No kurczę, lądowanie na dwie nogi jest. Zaraz zobaczymy, czy są te kwalifikacje w turnieju czterech skoczni. Nie pamiętam w sumie. Plus jedenaście punktów za wiatr dodane. No i prowadzimy pomimo lądowania, proszę Państwa, na dwie nogi i są kwalifikacje, tak jest. No tak jak myślałem. Ale wolałem się upewnić. No i teraz wiatr w plecy leciutki. Pierwsza seria, sto procent odepchnięcie od belki, dobrze się zapowiada ten skok. I uwaga. Jest dobre wyjście z progu na zielonym, to może być dobry naprawdę skok. I Bart jest telemark, jest telemark w okolicy tutaj rekordu skoczni. No myślę, że spokojnie nam ten skok da prowadzenie, naprawdę był dobry. Jeszcze dodane za wiatr punkty siedem i osiem. No prawdopodobnie się uda wygrać. dwadzieścia jeden punktów przewagi mamy, także wystarczy poprawny skok, wiatr w plecy jest. I skok finałowy pierwszych zawodów. No troszkę za wcześnie, ale myślę, że nie szkodzi, bo ta zielona linia jest naprawdę blisko. A i tak jest dość dobry skok wylądowany telemarkiem. Także pierwsze zawody w Oberstdorfie mamy wygrane. Miejmy nadzieję, że tu się nic nie stanie w trakcie. Plus osiem i osiem punktów dodane za wiatr.
No i dobra, lecimy dalej. Oczywiście weźmiemy sobie nagrodę. Hmm, zaczniemy sobie od lewej strony może. O, proszę, no i opłacało się diamenty, coraz jakoś mniej tych diamentów ostatnio wypada. No i lecimy z kolejnymi zawodami. Garmisch-Partenkirchen K sto dwadzieścia pięć. Mam nadzieję, że tu mi pójdzie równie dobrze. Ale zobaczymy, bo w ostatnim turnieju no to było dosyć kiepsko. A też się zapowiadało dobrze. Okej. I skok kwalifikacyjny. O, tym razem mamy wiatr pod narty, także możemy się spodziewać dalekich skoków, być może jakichś rekordów. No tutaj odepchnięcie od belki dosyć słabe. No wybicie może być, może być jak na kwalifikację. I tak będzie daleko za zieloną linię i świetny skok. Chyba rekord skoczni wyrównany mamy. sto pięćdziesiąt sześć i pół metra, świetny skok Barta. Minus dwanaście i pół punktu za wiatr odjęte, więc sporo, ale daje nam to oczywiście prowadzenie ze sporą przewagą. Karl Geiger już mi nie podskoczy chyba w tych zawodach. Przynajmniej w tych zawodach. O, proszę bardzo, sto procent dopnięcie od belki. Nie popatrzyłem na wiatr. O, jest wyjście z progu na zielonym. Gdyby był wiatr taki... No, czuję, że nie jest zbyt mocny pod narty. Ale skok bardzo, bardzo ładny. Gdyby był wiatr pod narty silniejszy, to mógłby być rekord skoczni. No, mieliśmy w plecy. Plus pięć i dwa punktu dodane. piętnaście punktów przewagi po pierwszej serii. No i leciutki ten wiatr pod narty. Może być ciężko z rekordem w tych zawodach. Jedynie w kwalifikacjach była szansa, był ten wiatr mocniejszy. O, proszę bardzo, znowu na zielone wyjście z progu. Naprawdę dobrze się zapowiada ten turniej czterech skoczni. Ależ daleki znowu skok. Myślałem, że będzie bliżej. Dobra. Minus siedem i dwa za wiatr. Chyba zdobędziemy tą statuetkę w tym sezonie. No i bierzemy kolejną nagrodę. Kolejny raz udało się wygrać. O proszę, level wpadł. Teraz środkowe sobie weźmiemy po kolei w tym odcinku. No i mamy diamenty, bardzo dobrze. E, tutaj sobie pójdę w, w siłę wybicia dalej. Trzeba wymaksować tutaj. No i lecimy z kolejnymi zawodami. Już trzecie zawody Innsbruck K sto dwadzieścia. Na razie idzie bardzo dobrze. Zawody wygrywam. Jestem bardzo blisko już tej statuetki.
No i mam nadzieję, że ją w końcu zdobędę. Okej. Kolejne zawody. Bardzo też ładna skocznia w Innsbrucku. Ładne tereny. No i wiatr w plecy niestety. Ale myślę, że tutaj nam to nie przeszkodzi już. No, takie wyjście z progu może być, ale w ogóle nic nie muszę za bardzo robić tym zawodnikiem w powietrzu, także dobre warunki, stabilne. sto czterdzieści dwa i pół metra, świetny skok oczywiście Barta, plus trzy punkty dodane za wiatr. No i wygrywamy kwalifikacje oczywiście. Dobra, kolejny skok, pierwsza seria konkursu, lekki wiatr pod narty, dziewięćdziesiąt siedem procent dopchnięcia od belki. O, w końcu spóźniłem wybicie. <laughs> Nie no, wolałbym nie spóźnić, ale po raz pierwszy. No i tak było daleko za zieloną linię, pomimo tego spóźnionego wybicia. Także spokojnie tutaj wygram, myślę. Minus pięć i dwa punktu odjęte za wiatr. No i oczywiście pierwsze miejsce z nawet znaczną przewagą. No już zawodnik jest tak wymaksowany, że ciężko tutaj przegrać chyba. Ale żeby nie wykrakał. O matko. Ale zepsułem wyjście z progu, ale czy ten skok mi da zwycięstwo? Jest za zieloną linię, na szczęście. No i widzicie, nawet tak zepsułem tutaj wyjście z progu, a i tak chyba będę pierwszy, zobaczmy. Prawda, miałem sporo przewagi. Udało się, ale nieduża przewaga teraz jest. No i już chyba nam nic nie przeszkodzi tutaj wygrać. Yy, kolejna nagroda, znowu w puli diamenty i to siedemnaście, jakbym to wybrał, to było fajnie. No i jak po kolei, to po kolei. Trzecia nagroda. Czy wylosujemy? Aj, na środku było to siedemnaście diamentów niestety. Ale dobra, zobaczmy sobie wyniki yy, w turnieju czterech skoczni. No przewijaj się. No, jest taka przewaga, że już nam raczej nikt tutaj nie zagrozi. Chociaż jak ja bym był gdzieś bardzo daleko, a Stefan Kraft by wygrał. No dobra, to trzeba i tak się postarać, bo jest tutaj jeszcze lekkie ryzyko, że mogę tego nie wygrać. O kurczę. Stefan Kraft w dobrej formie. To teraz już w ogóle stresa mam. <laughs> Dobra, lecimy z tymi zawodami. Ładuj się tutaj ski jumping. Szybciej. No i dobra, ostatnie zawody w turnieju czterech skoczni. Mamy ogromną szansę na zwycięstwo. Jak na razie wszystkie zawody wygrane, no i skok kwalifikacyjny na tej pięknej skoczni.
Dobrze, troszkę asekuracyjnie tutaj. Ale jest daleko za zieloną linię, no i rekord skoczni sto pięćdziesiąt i pół metra. Bardzo ładny skok, a zobaczmy sobie powtóreczkę jedną. Jeszcze nie patrzyliśmy w tym odcinku. Bardzo ładny skok, na spokojnie nam da tutaj zwycięstwo w kwalifikacjach. Minus trzy i jeden za wiatr. No i uwaga, uwaga, pierwsza seria. Oby ten skok był dobry, jest silny naprawdę wiatr pod narty. dziewięćdziesiąt dwa procent dopchnięcie od belki i dajesz, Bart. Żeby zyskać tą przewagę. O nie, spóźniłem wyjście z progu, ale na szczęście są dobre warunki. Leć, Bart, za zieloną linię. Jest na szczęście, na szczęście, pomimo tego spóźnionego wyjścia z progu, udało się, udało się skoczyć sto pięćdziesiąt cztery metry za zieloną linię z telemarkiem. Ale no już tutaj się delikatnie wystraszyłem po tym wyjściu z progu. I rekordowy skok. To co by było, gdyby było bardzo dobre wyjście z progu albo idealne. Minus jedenaście siedem za wiatr, jest pierwsze miejsce, no i zbliżamy się do tego momentu. Ostatni skok. Ostatni skok turnieju czterech skoczni, ależ mamy huragan pod narty. Jeżeli będzie dobre wyjście z progu, któż to wie, może jeszcze będzie rekord. No i uwaga. No troszkę kurczę, no problem po wyjściu z progu niestety. Ten silny wiatr, ależ będzie też daleko, no i jeszcze mamy pod koniec rekord skoczni. No, co prawda skok niezbyt udany. Zobaczmy jeszcze sobie powtórkę. I uwaga, wygrywam turniej czterech skoczni, każde zawody wygrane, także statuetka jest pewna. Jeszcze tutaj rekord skoczni na koniec, sto pięćdziesiąt sześć metrów. Mogło być lepiej oczywiście, gdyby nie te problemy. Tak jest, tak jest. No i dobrze, Bart. Ej, kurczę, rzadko patrzę na tą animację, gdzie on sobie tam idzie. Ale nigdzie sobie nie idzie. Koniec zawodów. Pierwsze miejsce Bart i gry. I mamy to, mamy tą statuetkę, jeszcze tutaj aż sobie ją pójdę zobaczyć. Trofea. A to dopiero pod koniec sezonu chyba się doda, no. Ajajaj, myślałem, że teraz, ale dobra, pierwsze miejsce w turnieju czterech skoczni. Mamy to. Jeszcze sobie na koniec nagrodę odbierzemy. No i w puli siedemnaście diamentów, może je wybiorę. Wybiorę sobie pierwszy może, no nie wiem. Ja, udało się, siedemnaście diamentów na koniec, kurczę, no i to mi się podoba. Turniej czterech skoczni wygrany, siedemnaście diamentów na koniec, rekord też na koniec był. No i ja się z wami żegnam, zapraszam do jakiegoś spamu łapeczek pod tym odcinkiem. No i yy, do usłyszenia.